Cześć. Ostatnio pomyślałem sobie, że coś nagram i w końcu to zrobiłem. Ten widok filmiku, jaki widzicie, to wynika z tego, że nagrywam na Oculusie i po prostu to jest widok z jednego oka, prawego w tym przypadku. Ten obraz, jaki jest, to jak na razie przynajmniej najbardziej mi się podoba. I tak, stwierdziłem, że nagram coś z Elite Dangerous. Na razie taki króciutki tutorial odnośnie dokowania i wylatywania, żeby trochę może opowiedzieć. W sumie jest to gra, która przyczyniła się niejako do tego, że zakupiłem Oculusa. Za symulatorami niespecjalnie jakoś przepadałem, to nie był mój temat, nie ciągnęło mnie do niego, ale że od jakiegoś czasu już niewiele grałem, to chyba jest ta część rozgrywki, którą zacznę odkrywać i zaczęła mi się podobać. Poza tym tutaj tematyka jest jak dla mnie ciekawa, bo któż nie chciał polatać w kosmosie, a Oculus pozwala na to, żeby zobaczyć trochę więcej i odczucia, żeby były inne. Może to tak pierwsza rzecz, która się po założeniu Oculusa tak najbardziej rzuca w oczy, że te napisy nie są jakoś super czytelne, aczkolwiek wydaje mi się, że od ostatniego patcha coś chyba poprawili, albo już się przyzwyczaiłem do tych napisów, albo je faktycznie usprawnili, bo widać je, wydaje mi się, że lepiej. I tak, może tutaj się tak miga po lewej i po prawej stronie coś, to dla tych, którzy nie wiedzą, to po lewej stronie mamy dostęp do menu. One się otwierają automatycznie, kiedy ruszymy głową. Po lewej stronie mamy menu odpowiedzialne za... No akurat jesteśmy w stacji w tej chwili, to nie wszystko widać, bo nie wszystko się uaktywnia, jak jesteśmy zadokowani. Po lewej stronie jest menu odpowiedzialne za nasze misje, questy, tak jak gdyby, oraz mamy dostęp do całej mapy galaktyki, czy też najbliższych punktów, do których możemy się udać. Mamy też listę statków, czy też obiektów, które są w pobliżu i możemy je jakoś wybrać i nacelować. Ta wielka, ta kostka, sześcian, pięciokąt, sześciokąt. To jest obraz stacji, w której się znajdujemy. Z przodu menu, takie główne menu, którym jak jesteśmy zadokowani, możemy sobie wybrać stacje i rzeczy, w których możemy coś zrobić. Tutaj możemy sobie wybrać jakieś misje, którymi się chcemy zająć, przynajmniej w single playerze. To jest obraz naszego statku i takie położenie, które wyświetla jego aktualne położenie i nachylenia. To mniejsze takie menu z trzema paskami to służy do zarządzania energią, zasilaniem w całym statku. Możemy sobie przerzucać dane zasilania na przykład na broń, na osłony kosztem innych podzespołów. No i tam wskaźniki paliwa i takie podstawowe parametry, czy mamy wysunięte podwozie i stanie statku. Po prawej stronie mamy menu służące do zarządzania naszym statkiem, chociażby, tak jak już wspomniałem, podwozie, ładunkiem, żeby można zarządzać uzbrojeniem. I tak, na razie może wyjadę z hangaru. Ostatnio poprawili też, usprawnili na pewno, usprawnili taką jedną poprawkę. Bardzo często było tak, że jak się ruszało głową, to zdarzało się tak, że zamrażał się obraz, poruszał się razem z głową, ale po ostatnich aktualizacjach naprawdę zoptymalizowali to. Bałem się, że to jest wina może komputera, aczkolwiek komputer mam w obecnej chwili naprawdę dobry. Ale to ostatnio usprawnili, widać jeszcze, bo to w końcu jest beta, to jeszcze dużo pracy mają. Ale pomimo tego, że jest beta, to i tak już można tutaj trochę porobić ciekawych rzeczy. Tak jak wspomniałem, to jest prosty tutorial. W tej chwili znajdujemy się w stacji i za pierwszym razem, jak się tutaj to uruchamia, to naprawdę robi <laughs> piorunujące wrażenie. Sam fakt na Oculusie, na komputerze zdarzyło mi się tylko raz to uruchomić i jestem przyzwyczajony, że w Elite Dangerous właśnie gram w ten sposób. To już nie jest to samo i nie chcę grać w niego nie na Oculusie. Po prostu już traci to pewien urok. Dobrze, a tutaj się już pokazał sonar w momencie, kiedy wychodzimy z hangaru. Sonar, który pokazuje nam wszystkie obiekty w pobliżu oraz czas 4 minuty, czas jaki mamy na opuszczenie stacji, bo inaczej nas zestrzelą, tak przynajmniej mi się wydaje. Znaczy na pewno mnie zestrzelą, jak działa wyciągnę, to mnie zestrzelą.
Więc tutaj też chyba mnie zestrzelą, z tego co kojarzę. Nigdy mi się nie zdarzyło. W tej chwili jakby co gram na padzie, czekam na joystick, bo stwierdziłem, że to jest gra, do której jeszcze sobie dokupię joystick. Taki nie lada byle jaki joystick. Więc na razie wylecę z tego statku. Naprawdę sam fakt, że można to wszystko tak fajnie obejrzeć, to jest coś, do czego Oculus jakby został stworzony. Pady mają swoje ograniczenie. Mało jest tych przycisków. Brakuje mi tu wielu funkcji i muszę się posiłkować klawiaturą, ale poczekam na joystick. No i tak, planeta. Object completed, opuściliśmy stację, taki był nasz cel. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy sonar, od razu nam się stacja zamieniła na widok stacji na planetę, to zawsze wyświetla się najbliższa planeta. Albo cel, jeżeli sobie wybierzemy cel, to jest właściwie, będzie nam wtedy wyświetlać cel. I tak w tej chwili sobie, no tak jak już mówię, wyleciałem, trochę się pokręcę. I tak jak już mówię, to są naprawdę, no to robi nieprawdopodobne wrażenie na Oculusie. Ktoś, kto interesuje się tak kosmosem, jakby mało kto się nie interesuje, tak mi się wydaje, przynajmniej z ludzi zainteresowanych grami, mającymi taką w sobie ciekawość, to mówię, robi to niemałe wrażenie widok mgławic, a tu można jeszcze porobić masę rzeczy. Są walki wszelkiego rodzaju, podróże między galaktykami i nieraz potrafi nas zaskoczyć to, co tu zobaczymy. Żebym nie odleciał za daleko, to właśnie sobie wybiorę kontakt, z którego możemy sobie wybrać najbliższą nas jednostkę. Najczęściej stację. W tutorialu to się wyświetlają stacje. I wybierzemy sobie lock target. W tej chwili na radarze pojawiła się właśnie stacja, ta dziwna formacja. I proszę, mamy stację. Pamiętam, że jak pierwszy raz to uruchomiłem, to jest, podlatuje się do tej stacji, jest takie wow. <laughs> Robi wrażenie. Tak samo przy podróżach międzygalaktycznych, jak nas w pewnych momentach wyrzuca koło różnych stacji, czy słońca, gwiazdy. Nie słońca. Nie wiem, czy jest słońce w sumie. Gwiazdy są na pewno.
Tak. Myślę, że jeszcze coś nagram z tego, bo to jest jedna z tych gier, które myślę, że warto poznać trochę bardziej. Mam jeszcze w planach inną grę, też o tej tematyce, niejako konkurent dla tej gry. I tak, spróbujemy teraz zadokować, zacumować. Tylko znajdę wyjście. O. <laughs> Chyba nigdy to nie przestanie robić na mnie wrażenia. Albo przynajmniej nieprędko przestanie robić. Największym problemem, jaki mam, to znalezienie w tych okrągłych stacjach, jak już się wyleci, znaleźć wejście, aczkolwiek ten mały radar pokazuje nam, gdzie powinno się znajdować. O, jest. I tak. Zanim wlecimy, trzeba poprosić o dokowanie, bo inaczej nas zastrzelą. Tutaj 36 nasze stanowisko do lądowania. I tak jak już mówiłem, grałem parę bitew, udało mi się to zagrać. Na padzie uważam, że to jest chyba... Jest to trochę uciążliwe. Ta czułość wydaje mi się, że jest taka mało zadowalająca. I tak, tu jest nasze miejsce do parkowania.
Unsanctioned acts of will not be tolerated.
Spróbujemy zadokować.
Obey station law and enjoy your stay.
Od razu się uruchomił radar. Zwolnimy.
Sukces. Tutorial zakończony. Tak jak mówiłem, jeszcze coś na pewno z tego nagram, bo uważam, że warto pokazać tutaj coś więcej. Jakieś misje, walki. Pewnie też przy użyciu joysticka zrobię. I tak, no na chwilę obecną to tyle. Dzięki za uwagę i cześć.